Jakby to nazwać? Odratujemy w połowie zmarnowany dzień. W sensie, ja nie mówię, że mój dzisiejszy dzień jest w połowie zmarnowany, ale na przykład wczoraj mój dzień był całkowicie zmarnowany, co nie? I teraz znowu leżałam strasznie długo w łóżku. Mogłabym dalej leżeć, ale nie. Wiecie co? Trzeba to ogarnąć, trzeba siebie ogarnąć trochę i tak dalej. Wiem, że wiele osób, jak właśnie są ferie, czy ogólnie jakieś dni wolne, to może też tak macie, że leżycie połowę dnia w łóżku, a drugą połowę też nie robicie nic szczególnego. Więc wymyślimy coś, żeby ten dzień był jednak spoko. Wstajemy i zaczynamy się ogarniać. Umyłam włosy, bo były już w takim nieciekawym stanie. W ogóle jeszcze nie rozpakowałam kosmetyczki po moim wyjeździe, bo ja zawsze się maluję w pociągu, jak jest jakaś dłuższa droga czy coś, a bardziej jak muszę wstać załóżmy o 4 czy o 5, to nie wyobrażam sobie o tej godzinie jeszcze się malować i ja zawsze się maluję w pociągu. Zrobiłam też już skincare, także jestem w miarę ogarnięta. Ubrałam się, założyłam sobie taką koszulkę, są zawsze o nie pytania, więc jak coś, to ona jest z tego sklepu In Print We Trust chyba, ale tak trochę średnio polecam, bo materiał jest taki średni, a szczerze mówiąc to one nie są wcale takie tanie. Fajne mają te nadruki, bardzo mi się podobają i chciałabym kupić jeszcze jedną od nich. Te nadruki są prześliczne, ale jakby materiał czuć, że to jest po prostu najtańsza jakaś koszulka, jaką się da kupić. Ale mają takie ładne nadruki, że no, tylko nie kupujcie nigdy tego kroju Classic Tee. Wejdźcie sobie do mnie na TikToka, jak chcecie. Ja kiedyś mierzyłam właśnie na TikToku i ten krój Classic Tee jest tak obrzydliwy. Naprawdę, chyba że weźmiecie po prostu ogromny rozmiar, ale one są strasznie długie i... A Baby Tee bierzcie sobie o rozmiar mniejszy, jeśli chcecie, żeby przylegały, bo to jest to Classic Tee i chodziłam do krawcowej, żeby mi przycięła, bo po prostu była tak masakrycznie długa. A Baby Tee kupiłam troszeczkę za duże, bo wzięłam S, a lepiej wziąć jednak rozmiar mniejszy, żeby to fajnie przylegało. Założyłam sobie w ogóle te różowe spodnie i to są aktualnie moje ulubione spodnie, są cudowne. Na dzisiaj nie mam żadnych planów za bardzo, rano tylko ogarnęłam sobie właśnie filmik, wrzuciłam go, zrobiłam miniaturkę i tak dalej. Ale chodzi mi o to, żeby takie zwykłe dni, no bo wiadomo, że codziennie nie robi się czegoś jakiegoś fajnego i tak dalej, żeby te zwykłe dni też były spoko, żeby jakoś je też wykorzystywać, co nie, a nie marnować. I ja mam tendencję do tego, że ja mogę leżeć cały dzień w łóżku, oglądać, nie wiem, YouTube'a, Netflixa, ewentualnie czytać jakąś książkę czy coś, ale po prostu moje łóżko ma taką siłę przyciągania. Pójdę teraz chyba i zrobię sobie coś dobrego do jedzenia. Mam wrażenie, że trochę mi się polepszyła w końcu moja cera, także cieszę się z tego powodu bardzo. Ale dzisiaj będziemy czytać książkę. Jeszcze nie skończyłam tej Twisted Hate, a chciałabym zacząć już drugą część Hunting Adeline, dlatego że jestem bardzo ciekawa, co się tam wydarzy. Z racji, iż że zaczęłam od tej, bo kupiłam sobie kilka książek, to już bym ją chciała skończyć, chociaż na razie przeczytałam tylko tyle.
I jestem na jakiejś 172 stronie, ale jest bardzo fajne, bo to jest takie typowe enemies to lovers i tak mi się to podoba, bo ja bardzo lubię taki wątek, także dzisiaj sobie to poczytam. Mam już swój ryż, to jest ryż z marchewką po prostu w takim sosie, sezam i imbir marynowany, więc mega basic, ale ja lubię takie rzeczy. Mam jeszcze trochę mokre włosy, więc nie wnikajcie, ale nie wiem, o co chodzi, bo zawsze mi mega szybko schną, a są jeszcze takie dość wilgotne. Chciałam też trochę pogadać może o fajnym spędzaniu czasu samemu nawet w domu, bez wychodzenia, bo uważam, że często nam się nie chce i nawet nie myślimy o tym, że możemy porobić coś fajnego, tylko po prostu na przykład wolimy albo coś oglądać, albo siedzieć na telefonie i scrollować długo. Wiadomo, że przeglądanie TikToka czy innych aplikacji jest spoko w momencie, w którym możemy się jakoś zainspirować czy coś i do momentu, kiedy mamy nad tym kontrolę i wiemy, po co to robimy i tak dalej, to jest to okej, bo można sobie po prostu pochillować, posiedzieć na telefonie i to też jest spoko. Ale myślę, że to już nie jest spoko w momencie, w którym codziennie nasze dni tak wyglądają i nie wiem, siedzimy na telefonie bardzo, bardzo długo, już nawet bez jakiegoś większego celu. Często nie jestem w stanie uniknąć siedzenia na telefonie, jak muszę coś zrobić, muszę na przykład coś zmontować, montuję na telefonie, bo jest mi tak po prostu najwygodniej. Muszę coś dodać, cokolwiek. Są rzeczy, które na tym telefonie robię i tego nie uniknę, ale jednak są fajne rzeczy, które możemy robić zamiast tego. Więc tak jak mówię, siedzenie na telefonie nie jest kompletnie niczym złym. Byłabym totalną hipokrytką, gdybym uważała inaczej, ale chodzi mi tutaj o takie jakby spędzanie czasu tylko i wyłącznie w taki sposób. Za każdym razem, jak mam czas wolny, to wybieram czytanie książek, dlatego że to jest po prostu rzecz, którą uwielbiam robić i jestem totalnie książkarą. Uwielbiam czytać i nigdy nie zrozumiem ludzi, którzy mówią, że czytanie jest nudne. W ogóle wszystkie książki są nudne. Jak to słyszę, to jestem tak bardzo zażenowana, bo z reguły mówią to osoby, które nie przeczytały w swoim życiu nawet 10 książek. Książki są tak różnorodne o każdej tematyce, że nie wyobrażam sobie tak powiedzieć. Inaczej, nie wyobrażam sobie, żeby jakaś inteligentna osoba coś takiego powiedziała, co nie? Rozumiem, że ktoś może nie lubić czytać, bo to nie jest jakaś taka aktywność, która sprawia mu przyjemność. Każdy jest inny, także jakby jak najbardziej to szanuję i jestem w stanie to zrozumieć. Akurat to jest mój ulubiony sposób spędzania czasu, ale wiem, że nie każdy musi to lubić i wtedy możecie się zastanawiać, co możecie robić. Moją propozycją jest na przykład malowanie. Ja czasami mam ochotę sobie pomalować, mimo że nie umiem i właśnie tutaj nie chodzi o to, że musicie być jakimiś artystami, totalnie o to według mnie w tym nie chodzi, ale żeby kupić sobie jakieś płótno albo nawet na kartce, jakieś najtańsze farby, cokolwiek, jakąś kolorowankę no możecie sobie kupić i tak po prostu sobie pochillować, porysować, pomalować, tak żeby trochę odpocząć. Możecie się przejść nawet na jakiś spacer, Posłuchać sobie do tego podcastu, zrobić jakąś jogę, nie wiem, jakiś trening. Uwielbiam też piec, coś gotować, takie rzeczy też mi sprawiają przyjemność, także każdy jest inny. Chodzi mi o to, żebyście czasem po prostu pomyśleli, czy nie lepiej zrobić coś innego niż bezsensownie siedzieć na telefonie i marnować kolejny dzień, bo nic Wam dobrego to nie da, a jak będziecie próbować różnych innych rzeczy, to może znajdziecie właśnie jakąś aktywność, z którą polubicie się na dłużej. Mówię to po to, że może kogoś skłonić do refleksji, żeby ktoś przemyślał, czy faktycznie nie warto czasami porobić coś innego, tylko żeby nikt tego nie odbierał, jakbym chciała komuś cokolwiek narzucić, bo kompletnie nie o to mi chodzi, ale zauważam to też po sobie i ogólnie po innych osobach, że jak jest rok szkolny, jest tydzień szkolny, to często się narzeka, że się nie ma czasu, że na przykład nie robicie nic innego. Ja też na przykład tak czasami mam, że mówię, że to po prostu przez szkołę, że nie mam czasu, ale jak przyjdzie co do czego jest to wolne, co nie, to też czasami mi się nie chce. Jestem w stanie, wiecie, leżeć w tym łóżku, siedzieć na telefonie i nic nie robić i to jest dlatego dla mnie czasami taka słaba wymówka, że nie ma czasu, a mam wrażenie, że po prostu częściej nie ma chęci niż czasu. Po prostu polecam porobić Wam czasami coś innego i jakoś fajniej spędzić ten czas. Będę czytała sobie Twisted Hate i powiem Wam, że to jest jedna w ogóle z moich ulubionych serii, bo to jest już trzecia część. Jest najpierw Twisted Love, potem Twisted Games i właśnie Twisted Hate. I tak lubię tą serię, naprawdę tak mi się podoba, bo w każdej książce jest opisana relacja innej przyjaciółki, bo to jest jakby grupa przyjaciółek i w każdej książce jest opisana inna relacja właśnie dziewczyny z jakimś tam chłopakiem. I tutaj jest akurat Jules i... Chwila, zapomniałam, jak on się nazywa. Czy on się nazywa Josh? Josh? Chyba tak. Nie będę Wam tutaj nic spoilerować, ale jeśli chodzi o kolejność czytania, to polecam czytać właśnie tak od początku. Jesteście w stanie zrozumieć bez przeczytania poprzednich, ale dużo rzeczy jakby się ze sobą łączy jednak i czuć, że to jest taka seria. Da się czytać je pojedynczo, ale myślę, że więcej rzeczy zrozumiecie, jak będziecie je czytać tak normalnie w kolejności.
To jest taka fajna książka, serio, uwielbiam w sensie te charaktery, bo często główne bohaterki, nic mnie tak nie irytuje jak główne bohaterki, które są takie nudne po prostu, takie, że nic nie mają do powiedzenia, ani ten. Czytam dalej, ale jakoś mi boli głowa, nie wiem, o co chodzi.
Trochę się do Was nie odzywałam, w sumie nie wiem dlaczego, ale oglądałam sobie mój ulubiony serial, czyli Przyjaciół, i też czytałam książkę. I już nawet sporo przeczytałam, ale przebrałam się właśnie i zrobię sobie teraz trening. Ja uwielbiam robić pilates, także oczywiście, że zrobię pilates, bo uwielbiam pilates. Biorę swoją matę, oczywiście, że jest różowa, bo w jakim innym kolorze mogłabym mieć. I tak, nie wychodziłam dzisiaj z domu, nie byłam na żadnym spacerze ani nic, także muszę się trochę poruszać, bo standardowo mam za dużo energii i ogólnie chcę się porozciągać i tak dalej.